Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
Katowice, Polska, 2025 rok. Michał, 46 lat, operator w hucie. Od ponad 2 dekad pracuje na nocnej zmianie. W marcu 2024 roku doszło do awarii zaworu ciśnieniowego. Eksplozja. Fala akustyczna. W lewym uchu cisza. W prawym 40% ubytku. Lekarz mówi, biuro, spokój, adaptacja. Michał mówi, nie umiem siedzieć. Umiałem słuchać ludzi. Teraz muszę patrzeć. Wraca na halę. Zaczyna czytać z ruchu warg. Uczy się gestów. Zauważa, że większość komunikacji to nie słowa, to spojrzenia, rytm, napięcie ciała. Wprowadza zmiany. Kolorowe opaski dla nowych pracowników. Ręczne sygnały przy maszynach. Tablica bez słów, miejsce na kartki, ostrzeżenia, rysunki. Nie prosi o zgodę. Po prostu robi. Po miesiącu hala działa ciszej. Po dwóch sprawniej. Po trzech bez krzyku. W 2025 roku Michał zostaje wyróżniony przez Państwową Inspekcję Pracy za wdrożenie systemu komunikacji niewerbalnej w środowisku przemysłowym. Nie odbiera nagrody. Zostaje na zmianie. Koledzy mówią, że od kiedy Michał przestał słyszeć, zaczęli się naprawdę dogadywać. On mówi. Dziś jego słuch nie wrócił. Ale hala działa. Ludzie rozumieją się szybciej. I nikt nie musi krzyczeć, żeby być usłyszanym.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w Tobie zmienić.